Zapraszam na film mabicom kropka p l. Witam w kolejnej e, części ozdób choinkowych. Dziś bombka numer dziewięć, która wygląda następująco. E, składa się tylko z trzech rzędów i robimy ją w dwóch, z dwóch połóweczek. E, bombka ma około osiem centymetrów. Do jej wykonania użyłam szydełka jeden i pół oraz kordonka maxi. Zaczynamy od siedmiu oczek łańcuszka. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zamykamy w kółeczku. Pierwszy rządek zaczynamy od oczka łańcuszka i następnie dwadzieścia jeden oczek łańcuszka. osiem, dziewięć, dziesięć, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia i dwadzieścia jeden. Następnie robimy półsłupek w kółeczko i znów dwadzieścia jeden oczek łańcuszka. osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Wracamy pod kółeczko i robimy półsłupek. I to jest nasz motyw do powtórzenia w tym rzędzie. dwadzieścia jeden oczek łańcuszka i półsłupek. I motywów powinniśmy mieć dwanaście.
Mamy już jedenaście łuczków, a zamiast dwunastego łuku zrobimy dziewięć oczek łańcuszka. dziewięć i siedem razy nawijamy nitkę na szydełko. pięć, sześć, siedem. Wbijamy się w pierwsze oczko i przerabiamy przez dwa, przez dwa, przez dwa i tak do końca. I przez ostatnie dwa. I tak zakończyliśmy okrążenie numer jeden na środku łuku. Nasze okrążenie wygląda tak. Niteczkę początkową możemy sobie obciąć. Mamy dwanaście łuków po dwadzieścia jeden oczek łańcuszka. Rządek numer dwa. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek i dwóch oczek łańcuszka na łuk. Następnie pod tym samym łukiem wykonujemy jeszcze trzy słupki. jeden, dwa i trzy. Następnie przechodzimy pod następny łuk, robiąc trzy słupki. dwa i trzy, dwa oczka łańcuszka i pod tym samym łukiem trzy słupki. dwa i trzy. To jest nasz motyw, który będziemy powtarzać w tym okrążeniu. Przechodzimy nad łuk, robimy trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i pod tym samym łukiem trzy słupki. I to jest nasz motyw. Powtarzamy go dookoła okrążenia.
I mamy ostatni łuk do powtórzenia, czyli trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i trzy słupki. I rządek zakończamy na pierwszym łuku. Jak pamiętacie, robiliśmy trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek. Musimy mieć trzy słupki, zatem dorabiamy pod pierwszym łukiem jeszcze dwa słupki. I rządek zakończamy oczkiem ścisłym w pierwszy słupek. I tak zakończyliśmy rządek numer dwa. Został nam tylko jeszcze jeden, trzeci, ostatni, który zaczynamy od przejścia na łuk, czyli robimy oczko ścisłe, żeby być na środku łuku. Następnie trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek i pod łukiem dwa słupki. Następnie siedem oczek łańcuszka i pod tym samym łukiem trzy słupki. Dwa i trzy. Oczko łańcuszka i półsłupek w oczko pomiędzy tymi sekwencjami trzech słupków. I kolejne oczko łańcuszka. I to jest nasz motyw do powtórzenia w tym okrążeniu. I powtarzamy motyw, czyli trzy słupki pod łukiem. Dwa i trzy, siedem oczek łańcuszka i pod tym samym łukiem trzy słupki.
Dwa i trzy. Oczko łańcuszka, półsłupek pomiędzy motywami i oczko łańcuszka. I ten motyw powtarzamy dookoła. I siedem oczek łańcuszka. Ostatnie trzy słupki pod łukiem. Dwa i trzy oczko łańcuszka, półsłupek pomiędzy motywami, oczko łańcuszka i oczko ścisłe w pierwszy słupek. I tak zakończyliśmy rządek trzeci, który jest ostatnim w naszej pierwszej połówce bombki. Teraz wykonujemy drugą połówkę bombki do rzędu drugiego. Mamy wykonaną jedną połóweczkę bombki i drugą do rzędu drugiego. Zaczynamy łączenie bombki w całość. Zaczynamy od oczka ścisłego na łuku, tak by przejść na środek łuku. Następnie trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Pod łukiem dwa słupki. W pierwszej części wykonywaliśmy siedem oczek łańcuszka, natomiast aby połączyć obie części, w, tutaj wykonamy trzy oczka łańcuszka. Bierzemy pierwszą połóweczkę i robimy półsłupek pod łukiem i trzy oczka łańcuszka. Wracamy pod nasz łuk, robiąc trzy słupki.
Dwa i trzy. I mamy połączony pierwszy kawałek bombki. Działamy dalej na drugiej połówce. Oczko łańcuszka, półsłupek pod motywem. Oczko łańcuszka, pod łukiem trzy słupki. I trzy. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy do naszej pierwszej połówki. Wbijamy się pod łukiem, robiąc półsłupek, a następnie trzy oczka łańcuszka. I mamy połączoną drugą połóweczkę. Wracamy pod łuk, trzy słupki, dwa i trzy. Oczko łańcuszka, pomiędzy motywami półsłupek, oczko łańcuszka. I tak łączymy naszą całą bombkę. Jeszcze raz pokażę. Trzy słupki pod łukiem, trzy, trzy oczka łańcuszka. Łapiemy pierwszą połówkę, wbijamy się pod łuk, przeciągamy i robimy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka. Wracamy do drugiej połówki, pod łuk, robiąc trzy słupki. Jeden, dwa i trzy. Oczko łańcuszka, półsłupek pomiędzy motywami słupków i oczko łańcuszka. I tak połączyliśmy już trzy elementy. W ten sam sposób łączymy pozostałe dziewięć. I mamy ostatnie trzy słupki. Oczko łańcuszka, półsłupek pod motywami, oczko łańcuszka i oczko ścisłe w pierwszy słupek. Przeciągamy, odcinamy nitkę i bombka jest gotowa. Nadmuchamy ją sobie i bombka nadmuchana prezentuje się następująco.
Bombka jest bardzo prosta, szybka w zrobieniu i jak widzicie bardzo ładna. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki.